Zwykła Normandia pierwsze, zimowa drugie, piaskowa trzecia.
Broń naszych stref, aż czas nie dobiegnie końca.
Możecie napisać pustynna, zimowa i Normandia to jest ta zielona. Zielona, pustynna i zimowa. <laughs> Trzy są.
Atakują strefę A. Atakują strefę B.
Czy możesz dostać bana, jak ciągle cię łączy ze mną? Oczywiście, że tak. Ej, z tego co widzę, najwięcej osób hejtuje tą trzecią, pustynną. Dzwoni mi Krecik. Dobrze, trzymaj się, kumplu. Papatki. Bo nowa muffin? Nie, no jakoś po prostu mi nie leży ta mapa. Mam na niej najgorsze wyniki po prostu.
Straciliśmy strefę A. Rezerwa inspirująca jest gotowa.
Multi wszystko ok z dodaniem do klanu, dzięki. Nie ma problemu, zapraszam każdego, kto chce mieć klanik podczas linii frontu. Warto, warto. Masz VIPa w PFF, no to bardzo dobrze, bo PFF to klan pod zarobki. Kurna. Źle zrobiłem, że tu podjechałem. Czy ta gra się trzyma, czy upada? Nie no, teraz na pewno się trzyma. Jest taki czas, że dużo graczy gra. Oho, nie mam perków na gaszenie, spalę się. Kurde. Nie mam perków na gaszenie.
Mój błąd, ale no. Ugasiłbym się, gdybym miał perki. Sia, brat!
BRAT 1969 na koniec i quote, zepsułem i quote, swój czołg.
O, na paboku!
Co mogłem zrobić lepiej? 25 złotych.
Oj, wariacie! Wariaciku! Co ty tam wykminiłeś? Właśnie, dzisiaj była tylko jedna bitwa chyba? Dziękuję ślicznie. Zachi, zmień serwer na EU3. Tutaj od razu wczytało mnie w sekundę. WOT nie upada i zalecam wrócić do WOTA najbardziej w tym miesiącu. Jakbym miał wybrać jeden miesiąc, w którym warto wrócić do WOTA, to jest to właśnie ten moment. Także ja osobiście daję ci od siebie zielone światło na powrót teraz do WOTA, bo najwięcej profitów będzie. Będą darmowe paczki, kalendarz adwentowy, nagrody za staż. Więc jakbyś miał wybrać jeden miesiąc, to teraz będzie najlepiej wrócić, bo w grudniu będzie trochę za późno, jak wrócisz.
Straciliśmy strefę B.
Nie robię tego, żeby zachęcić do gry, bo co mnie to obchodzi, czy ty wrócisz tak naprawdę, co nie? No to, jakie ja mam z tego zyski? Mówię ci to, bo taka jest prawda, że najlepszy czas jest teraz, bo będzie najwięcej profitów, będziesz miał dużo kredytów na koncie, będziesz miał dużo szybsze ekspienie, no dużo będzie się rzeczy działo pozytywnych. Najgorzej wrócić w lato do WOTA. Dlatego w lato WG często daje kody bonusowe, żeby ludzie wrócili, bo jest tak mało ciekawych rzeczy po prostu w WOcie. Więc jak mamy wybór, najbardziej opłaca się zawsze wrócić do WOTA zimą i dlatego też najwięcej ludzi wraca do WOTA zimą. Walik, zmień serwer na U3, please. I będzie ci działać linia frontu.
To musiał poczuć.
Wrzuca tu w sekundę. O, Half Empty Soul! Dawno cię nie widziałem, siemanko! Witam takiego sympatycznego widza. Nie ma problemu, Walik, służę pomocą zawsze i wszędzie.
Gotowy do desantu.
Half Empty. Dobry wieczór tobie. Tak, no co by nie mówić, nie są przygotowani chyba na takie oblężenie. Nie spodziewali się takiego zainteresowania linią frontu chyba. Oni się często ostatnio nie spodziewają niczego, więc to fakt. Serwery są drewniane. Spodziewam się, że w święta na pewno będą jakieś problemy z serwerami. To jest dla mnie bardziej niż pewne.
Pojawił się oddział saperski. Jest gotowy do rozkładania min. Rezerwa inspirująca jest gotowa.
Już dawno nie widziałeś jeżdżących wraków w linii frontu, chyba naprawili. No w linii frontu były te bugi z wrakami, to prawda. Są tak gotowi jak polscy drogowcy na zimę. <laughs> Panie Lewandowski, oczywiście możesz się zgłosić po ocenę konta, po bitwie sprawdzę. Bez problemu. Także skończę tą bitewkę i oczywiście nie ma problemu. Zawsze po bitwie staram się na tego typu sprawy odpowiadać.
Straciliśmy strefę C. Zbliża się nalot przeciwnika.
Kurde, źle zrobiłem z tymi minami trochę. Ale może podjedzie. Kto go tam wie? Oj, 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 kolega się pakował.
Polacy nie są gotowi na zimę zwykle?
Udało nam się wycofać.
Ja nie znam statystyk, jak to wygląda.
Antygeniusz hej, przerzuć mnie proszę z mocne do innego twojego klanu pod kredyty w randze Super VIP. Dzięki. 40 zł.
Dziękuję ślicznie, oczywiście. Dodamy ci do klanu pod kredyty oczywiście. Tylko proszę opuść bieżący klan, dobrze? Bieżący opuść, ponieważ dzięki temu szybciej dołączysz do tego drugiego pod zarobki, dobrze? Także bardzo mi zależy na tym, żebyś jak najszybciej opuścił obecny klan. Opuścić możesz w grze lub na stronie, także to są dwie możliwości, jak opuścić bieżący klanik.
Ciężka artyleria gotowa. Nadeszło sojusznicze wsparcie.
Nie no, co by nie mówić, u mnie są codziennie... Jest codziennie 6 aut zmieniających opony. A pracujesz w warsztacie? Ale pechę mi dał za 266, kurde. Każdego roku polscy kierowcy są zdziwieni, że zimą pada śnieg. Nie no, mi się wydaje, że największy szok to jest chyba w Wielkiej Brytanii. Tam pamiętam, że kiedyś u nas była zima, u nich spadł leciutko śnieg, od razu wszystkie loty odwołane, nie da się nigdzie dojechać, koniec świata. Nie ma maszyn, nic nie ma. Ale to było trochę lat temu, ale pamiętam, że była taka sytuacja. Czy polski tier 6 niszczyciel Burza ma dobry pancerz? Nie, z szóstkami jest tak, że bardzo często rzuca je na siódemki i ósemki, niestety. I w takiej sytuacji pancerz nic nie znaczy. Więc tak, ma jak na szóstkę niezły pancerz, ale biorąc pod uwagę, jak go rzuca, no to jest kupa, zależy od losowania. Tylko na szóstym tierze oczekiwałbym, że będziesz coś dingał więcej. Pancerz... Niestety szóstki mają beznadziejne życie w wocie. Bardzo często rzuca je na dół tabeli. Dziś już zamknęli 150 szkół w Anglii. Z powodu opadów śniegu? To oni mają śnieg? Ja jeszcze nie miałem śniegu. Kurde. Czekam.
Dziś w środkowej Anglii spadł śnieg i panika, wyszedłem rano z domu i w sumie nie było tak źle. Ty jesteś też Polakiem, więc jesteś bardziej... Znaczy chyba jesteś Polakiem, nie wiem. A na pewno znasz polski, skoro tu jesteś, <laughs> więc chyba tak. Pewnie się przeprowadziłeś. Albo nie wiem. Więc pewnie jesteś... Co by nie mówić...
Lew podkreślenie wia podkreślenie PL, tak jak pisałem na czacie, poproszę o pomoc i fachową pomoc, uśmiechnięta buźka, pozdrawiam kalutki czat.
Bardziej odporny na to.
Uśmiechnięta buźka, 30 zł.
Największa zima, jaką przeżyłem, szczerze mówiąc, była 7 lat temu, jak byłem w Rosji, w Moskwie, w grudniu. To była największa zima, jaką przeżyłem. Minus 30. Śnieg taki, że stawiasz nogę i cała noga prawie w śniegu. Wujek Beton, zmień serwer. Siema Karol, dobrze.
Karol, czy można do klanu pod kredyty i XP? Nick, KAROL 199 90 929 15 zł.
Atakują strefę D.
Przy minus 30 to wątpię, żeby ci noga wpadła. Nie rozumiem.
Straciliśmy strefę F. Zbliża się nalot przeciwnika. Ciężka artyleria gotowa.
Chodzi o to, że było tyle śniegu na przedmieściach Moskwy, że cała noga była w śniegu. Cały but, prawie cała noga. Nawet jak ja mam 1,86 m, to po prostu
Czołg unieruchomiony. Gąsienica naprawiona. Zawieszenie naprawione. Ruszamy.
piesek Ari to by cały był w śniegu. Zanurkowałby normalnie.
Straciliśmy strefę D.
Ale nie rozumiem, o co chodzi z tym, żeby ci noga wpadła. Przecież normalnie jak idę po śniegu, no to noga idzie w śnieg. Nie rozumiem.
Chronić je za wszelką cenę.
Nie rozumiem. Czegoś nie rozumiem.
Nadeszło sojusznicze wsparcie.
Dłubkowski. Mamy takie klany oczywiście. Pod kredyty i expa. Jest Ari Biały, ma dobre kamo, no. Są z tego zresztą filmy, możecie sobie wpisać multi w Muzeum Kubince. I wtedy było około minus 30 i to była jeszcze otwarta przestrzeń, więc wiał wiatr potężny. I to był grudzień, także grudzień, Moskwa, Rosja. Tak naprawdę przedmieścia Moskwy. Kilkadziesiąt kilometrów od Moskwy to było, bo to jest Kubinka Muzeum. I no było minus 30. Ja miałem w kurtce zimowej, bluzie, koszulce. Wszystko.
Rezerwa inspirująca jest gotowa. Nasz generał ruszył
Przy takiej temperaturze śnieg jest jak beton, nie zapadasz się. No nie wiem, jak jest minus 20 coś w Polsce, to bez problemu się zapadam w śniegu. Więc ja nie wiem. A minus 20 w Polsce przez ostatnie dwie zimy non-stop.
Atakują strefę E.
<laughs> Pamiętam multioperacja Barbarossa. Nie no, nie no, to nie był 41. Ale to też były potężne zimy. 41, 42. Oj tak, 1-2 cm śniegu w UK to paraliż. No.
Gąsienica zerwana. Stoimy. Gąsienica zerwana. Stoimy. Dostaliśmy zbiornik. Gąsienica naprawiona! To musiał poczuć. Gąsienica naprawiona. Jazda! Pojazd przeciwnika zniszczony.
Nie rozumiem tego, co napisałeś, Adamie.
Gąsienica zerwana.
Blitzkrieg to na przykład...
Chodzi o taktykę.
Straciliśmy strefę E.
A ta operacja nazywała się Operacja Barbarossa.
Snajper podkreślenie podkreślenie cześć multi, jak wchodzisz na linię frontu, od godziny za diabła nie da się wejść.
Atak na Związek Radziecki w czerwcu 1941 roku.
Odpaliłem rezerwy i dupa. Zero grania. 10 zł.
Panie snajper, musisz zmienić serwer na EU3 na przykład. Czytaj tak samo, zmieńcie serwer, nie grajcie na EU1, EU2, idźcie na serwer ukraiński, czyli EU3. Przykro mi, ale no niestety ludzie najczęściej grają na EU1, EU2 i są obłożone. A serwer ukraiński EU3 działa, w sekundę wczytuje bitwę, no po prostu serwery ukraińskie są lepsze, jak widać. <laughs> Po prostu, no przykro mi. Ja tego nie wymyśliłem. Tutaj grają Ukraińcy przede wszystkim. Widzicie Jarik Maksimenko, Alex Tamow. Widać, że niki ukraińskie typowo, co nie? Jeśli ci to nie przeszkadza, to idź na U3, no gracz jak gracz. Mamy, widzowie, generała.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Z tą pogodą to dużo zależy. Ja tak zauważyłem, że na przykład w Warszawie jest zwykle dużo cieplej niż w Kielcach. I ja często porównuję, jak na przykład rozmawiam wieczorami z rodzicami, to u mnie zwykle 3-4 stopnie idzie w dół, co nie? Ale bywało tak, że było nawet więcej różnicy. Niby to jest około 200 km, ale bardzo często jest różnica kilku stopni mniej u mnie.
To musiał poczuć.
Ciężka artyleria gotowa.
Czołg zniszczony.
Co jest cięższe do zmarkowania, E6 czy Huragan? Chyba Huragan. Panie Anter, do klanu można dołączyć w donate, ale nie jest to obowiązkowe. Możesz po prostu odebrać tak zwanego Twitch Prime'a na pierwszy miesiąc za darmo, nic cię to nie kosztuje i dołączasz do klanu. Możesz także, jeśli ci się nie chce tego robić, bo do tego wymagana jest karta kredytowa, debetowa, żeby aktywować tego Twitch Prime'a, ale to nie jest tak, że ci pobiera środki, po prostu trzeba połączyć, tak każdy serwis prawie wymaga. Inna opcja, jeśli nie masz takiej karty, nie chcesz tego robić, bo nie wiem, się stresujesz czy coś, że cię okradną na 20 zł czy coś, to jest po prostu oglądanie transmisji na Twitchu. To jest taki serwis, na którym transmituję obok YouTube'a i tam są takie nagrody za oglądanie i jedną z nich jest, oprócz oceny konta i tak dalej, właśnie opcja. Kurna, nalot za 700? To jest właśnie odebranie dodania do klanu. Klan PJT to nie jest mój klan, Kazi Szerki. Dołączyłeś do nie mojego klanu, kumplu. Bardzo mi przykro, ale zostałeś oszukany najwyraźniej. Dołączyłeś do nie mojego klanu, także przepraszam, ale ja nie ponoszę tutaj winy za to, pomyliłeś klany. Nasze klany są pod komendą wykrzyknik klany. Możesz sobie zobaczyć, wykrzyknik klany.
Critical hit! <laughs> Excellent. He didn't even scratch, sir. We've lost the track! Track repaired. Drive on! Enemy is hit. No mercy. Enemy armor is hit.
O Boże. Czy gramy na racjach linii frontu? Ja gram. No nie powiem, ja gram. To jest raczej błąd, nie powinienem grać na racjach, ale cóż.
Nasz generał ruszył do boju.
To jest akurat mój błąd. Niepotrzebnie. Panie Marian Matuszek, zmień serwer na EU3.
Jest jak nowy.
Penetration. Ha ha! Penetration! They're knocked out!
Nasz generał ruszył do boju.
Ha ha! Penetration!
Nasz generał ruszył do boju.
That one didn't go through.
Nadeszło sojusznicze wsparcie.
We didn't even scratch them. Enemy armor is destroyed. Enemy is hit. No mercy.
Arta.
Hit. Where is localized? Ha ha! Penetration. Okay, we fixed the track. We fixed the track. Get going. <laughs> Enemy vehicle destroyed.
Ciężka artyleria gotowa.
Enemy is hit. No mercy.
Kurde.
The day is lost. You fools. Cover me or
Co tam, jak tam z lodówką? 70, 97%.
Gotowy do desantu.
Koniec.
Rezerwa inspirująca jest gotowa.
Kurde, szkoda. Panie Tymon, jeśli dodałeś się przez subskrypcję, to nie możesz wybrać typu klanu, co nie? Jeśli chodzi o subskrypcję, ona ma swoje ograniczenia i to niestety ja ci muszę wybrać klan. Nie mogę dodawać każdego subskrybenta do takiego klanu, jak on chce, bo po prostu jest to za dużo subskrybentów, żeby każdemu tak zaoferować taką opcję. To jest tak, że subskrypcja daje ci i tak bardzo dużo korzyści, a realnie no ja mam z tego, mówię, no jakieś 3-4 złote, więc no nie mogę tyle czasu poświęcać, żeby 600 na przykład osób miało taki klan, jak sobie marzy, co nie? Kurde, i tylko 859 tysięcy? Serio? Ej, ten chyba... Ile dostałeś? Styperek! Dostałeś milion?
Ile dostałeś styperek za tą bitwę? Lepszy, no. Grałeś cheaterskim KW5. 800 tysięcy dostałeś? To słabo.